Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak jeździć płynniej. I poruszę tutaj temat zarówno tego, jak płynnie ruszać powolutku, czyli tak w korku, jak płynnie ruszać dynamicznie, jak płynnie zmieniać biegi i również je redukować oraz na końcu powiemy o tym, jak płynnie, ładnie hamować. Więc oglądajcie.
Sprawdź mój kurs wspomagający online Zdaj prawko za pierwszym. To aż dwadzieścia nagranych lekcji, w których tłumaczę każde zagadnienie, tak aby zdać egzamin za pierwszym podejściem bez stresu. Link w opisie.
Oczywiście na początek informacja dla wszystkich, którzy są przed egzaminem na prawo jazdy albo w trakcie kursu na prawo jazdy, ponieważ stworzyłem specjalny kurs wspomagający, kurs online pod tytułem Jak zdać prawko za pierwszym razem. Jest to świetne uzupełnienie takiego prawdziwego kursu na prawo jazdy, ponieważ tam stworzyłem aż dwadzieścia lekcji online, czyli nagrań filmów, w których poruszam wszystkie tematy, które są Wam potrzebne do tego, żebyście zdali egzamin na prawo jazdy. Zaczynam od tego, jak opanować stres, jak w ogóle wygląda taki egzamin na prawo jazdy i potem przez każdy z etapów od ruszenia, które też tutaj poruszę, e, przez obsługę samochodu, przez łuk, ruszanie pod górkę, wszystkie skrzyżowania, parkowanie, to wszystko Wam pokazuję w jednym kursie. Łącznie wszystkie lekcje i nagrania trwają aż dwie godziny. Dostajecie dostęp do takiej platformy na cały rok, więc możecie sobie w kółko te wszystkie filmy i lekcje oglądać, analizować i się doszkalać. Być może wytłumaczę Wam coś, czego instruktor po prostu nie umie Wam wytłumaczyć, albo czego Wam w ogóle nie powiedział, o zgrozo. I jak mówię na przykład o skrzyżowaniach, to nie jest to czysto teoretyczna lekcja, bo tak może się Wam wydawać, że kurs online to będzie sama teoria, tylko wtedy cały samochód w kamerach zabrałem na miasto i jak mówię o skrzyżowaniu takim, to konkretnie pokazuję Wam, jak to skrzyżowanie w ruchu prawdziwym wygląda. Ten kurs kosztuje mniej niż jedna poprawka egzaminu, więc moim zdaniem każdy powinien go kupić, bo wystarczy, że obejrzycie ten kurs, zdacie za pierwszym razem i od razu Wam się zwraca. Oszczędzacie nie tylko kasę, ale też czas, stres i to, żebyście musieli jeździć na te egzaminy poprawkowe i tak dalej. Link oczywiście w opisie. A teraz lecimy z filmem. Dwa rodzaje ruszania, słuchajcie. Na początek pokażę Wam, jak ruszać płynnie, ale tak bardzo powolutku. Eee, czyli, że na przykład ruszamy sobie w korku i musimy tak leciutko podjeżdżać. No to tak, no pierwsza y, możliwość ruszania to jest ruszanie na takim samym sprzęgle. Tylko wtedy faktycznie będziemy się bardzo powolutku przesuwać. Czyli wciskam sprzęgło, wrzucam jedynkę i teraz odpuszczam sobie sprzęgło tak długo, aż silnik zacznie mi łapać. Czyli auto jedzie. Teraz trzymam przez chwilę sprzęgło w tym miejscu i mogę jeszcze sobie delikatniej to sprzęgiełko odpuścić. To jest naprawdę bardzo powolne ruszanie.
Ale czasami potrzebujemy również gdzieś tam w korku delikatnie się przesunąć, czyli nie będziemy ruszać, wrzucać dwójki i tak dalej, tylko po prostu trochę dynamiczniej, ale jednocześnie płynniej będziemy chcieli e, kawałek się przesunąć, więc wtedy będziemy używać gazu. No i tutaj musicie wyczuć yy, Wasz samochód, wyczuć Wasz pedał gazu, jak to wygląda, bo jednocześnie odpuszczając sprzęgło będę dodawał gazu. I przy takim lekkim przesuwaniu ja zazwyczaj proponuję i tak robię też, że najpierw sobie troszeczkę tego gazu dodaję, żeby silnik miał trochę wyższe obroty i wtedy robię coś właśnie na kształt tego odpuszczania półsprzęgła. Czyli zobaczcie, dodaję gazu i jednocześnie sobie lekko to sprzęgło odpuszczam. Ja oczywiście ten samochód mam świetnie wyczuty i wiem, że mniej więcej w tym miejscu to jest ten moment, gdzie mi to sprzęgło y, łapie. No i też wiem, że mniej więcej jak tak sobie dodam gazu, tak wcisnę, to mam te dwa tysiące obrotów. Czyli jednocześnie dodaję gazu i lekko to sprzęgło sobie odpuszczam. Wtedy jestem w stanie dosyć płynnie się przesunąć właśnie tak delikatnie. Czyli sobie dodaję, w sumie najpierw dodaję gazu na takie dwa tysiące obrotów i jednocześnie odpuszczam sprzęgło i je przez chwilę trzymam na tym półsprzęgle. Co by było, gdybym całkowicie puścił sprzęgło? No byłoby, o, w tym <laughs> momencie yy, nastąpiło zerwanie trakcji, czyli że ja odpuściłem sprzęgło, czyli krótko mówiąc złączyłem, jak ja to mówię, silnik z kołami, mając wyższe obroty i nastąpiło to bardzo dynamicznie, więc koła zaczęły się szybko kręcić i dzięki temu no, było to, co było, czyli albo mi silnik zgaśnie, albo tak jak teraz, czyli koła się zakręcą. Więc musicie po prostu to wszystko robić z odpowiednim wyczuciem. A teraz płynne ruszanie, ale z kontynuacją jazdy. I takie pytanie, kiedy będziemy wrzucać tą dwójkę? No słuchajcie, musimy ruszyć i drugi bieg będzie wrzucony właściwie chwilę po tym, jak ruszymy, ale zróbmy to tak, żebyśmy już powiedzmy te pięć kilometrów na godzinę może jechali. Więc tutaj również dodajemy gazu, odpuszczamy sprzęgło, będę je odpuszczał do końca, więc muszę dużo więcej gazu dodać i tak naprawdę tak jak sprzęgło do końca odpuszczę, tak od razu wciskam sprzęgło i wrzucam dwójeczkę. Ważne jest właśnie to, żebyśmy tego gazu odpowiednio dużo dali, żeby to było płynne i po prostu synchronizowali odpuszczanie sprzęgła z dodawaniem gazu, słuchajcie. Więc zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Proponuję najpierw sobie zacząć od tego, żeby silnik od razu miał wysokie obroty, żeby po prostu nie nastąpiło coś takiego, że ja będę odpuszczał sprzęgło. Gdy odpuszczam sprzęgło, te obroty mi trochę spadną i ja dopiero potem zacznę dodawać gazu i nastąpi taki, taka sytuacja, że silnik ma zbyt niskie obroty, gaz prawie do dechy, a auto nie jedzie. Najpierw dodajmy gazu, odpuszczamy sobie sprzęgło i w sumie od razu sprzęgło, dwójka, pyk, no i jedziemy dalej. To już wiecie co i jak. Ale dziury, przepraszam.
Jeszcze raz. Czyli tak jak mówiłem, sprzęgło jedynka, dodaję gazu sobie więcej, odpuszczam sprzęgło, gazu, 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 sprzęgło i dwójeczka, pyk. I bardzo płynnie dzięki temu ruszyłem. Teraz zmiana biegów. Jedyneczka, dodaję dużo gazu, ruszam i od razu właściwie wrzucam dwójkę i również dodając gazu odpuszczam to sprzęgło. Oczywiście na początku pewnie uczycie się i robicie tak, że wrzucacie bieg, odpuszczacie samo sprzęgło i potem dopiero dodajecie gazu. Ale my uczymy się, jak to zrobić płynniej, jak to zrobić jak najlepiej, dlatego polecam Wam, żebyście próbowali już zmieniać te biegi i jednocześnie, gdy odpuszczacie sprzęgło, dodawać gazu. Jadę na dwójce, dodaję sobie gazu, dodaję, dodaję, dodaję. Mam jakieś dwa i pół tysiąca obrotów, sprzęgło, trójka, dodaję gazu i odpuszczam sprzęgło. Dzięki temu nie ma żadnego szarpnięcia, a samochód dynamicznie i płynnie jedzie dalej. Sprzęgło, czwórka, dodaję gazu i odpuszczam sprzęgło. Mniej więcej tak to ma wyglądać. Teraz pokażę Wam, jak płynnie zmieniać biegi przy takim dynamicznym przyspieszaniu. Za chwileczkę będę wyjeżdżał na drogę, na której obowiązuje ograniczenie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest sznur aut, no więc żebym ja tutaj nie był zawali drogą, no to będę chciał dosyć dynamicznie przyspieszyć. Przede wszystkim będę te obroty przeciągał i myślę, że gdzieś tak do czterech tysięcy. Dobra, słuchajcie, mamy lukę, więc ruszamy. Jedyneczka, szybko dwójeczka. Dodaję gazu, dodaję gazu i tak sprzęgło, trójka, odpuszczam gaz i od razu odpuszczam sprzęgło i od razu ten gaz dodaję. I znowu dodaję gazu, dodaję gazu, dodaję gazu, sprzęgło, piątka i jednocześnie dodając gazu odpuszczam to sprzęgło. Mam nadzieję, że będzie to jakoś dla Was jasne. To jest oczywiście wszystko kwestia praktyki. Postaram się jeszcze raz gdzieś to Wam e, pokazać. Po to robię ten film, żebyście też zobaczyli, jak takie przyspieszanie, czy tam, nie wiem, jakiekolwiek inne e, manewry, operowanie pedałami wyglądają właśnie w praktyce. Jak ja to robię bez jakiegoś tłumaczenia. Dzieje się to dosyć dynamicznie, <laughs> dlatego nie zawsze jest to takie łatwe, żebym Wam jednocześnie opowiadał i pokazywał, co ja tymi e, nogami na pedałach robię. E, więc no. Jadę sobie na piątym biegu i ważne jest takie planowanie. Widzę, że dojeżdżam do skrzyżowania, gdzie jest siedemdziesiąt, więc już odpuszczam gaz. Teraz delikatnie naciskam hamulec i jednocześnie sobie zredukuję na czwórkę. Sprzęgło, czwórka i powoli odpuszczam sprzęgło i już jadę pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Powolutku sobie znowu hamuję, sprzęgło, trójeczka, dojeżdżam teraz do ronda, sprzęgło, dwójka, odpuszczam powoli sprzęgło i dzięki temu bardzo, bardzo płynnie do tego ronda dojechałem. Tak jak zauważyliście, ja to sprzęgło odpuszczam sobie powoli, bardzo podobnie jak podczas zmiany biegu w górę.
Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie mamy obroty. Gdybym ja miał pięć tysięcy obrotów i nagle zredukował sobie na przykład z piątki na trójkę, no to byłoby takie wyraźne szarpnięcie. I to jest coś, czego się troszeczkę nauczycie wraz z praktyką. Zobaczycie po prostu, jak w Waszym samochodzie, jak te obroty wyglądają. Jadę na piątym biegu, mam dwa i pół tysiąca obrotów i znowu sprzęgło czwórka, teraz bez hamowania. Sprzęgło trójka, no muszę wyhamować, bo samą redukcją biegów tutaj bym się aż tak nie zwolnił. Sprzęgło dwójeczka, powoli odpuszczam i znowu jestem na rondzie. Oczywiście nie musicie tych biegów redukować. Możecie hamować, hamować, hamować i potem przed wjazdem na rondo e, od razu sobie wrzucić dwójkę. Natomiast jest to przydatna umiejętność. Jeżeli to dobrze wykorzystujecie, to jesteście w stanie jakieś tam delikatne zwalniania na jakiejś trasie robić nawet bez użycia hamulca. Więc teraz zobaczcie, rozpędzę się do dziewięćdziesięciu na godzinę, mam piąty bieg, trzy tysiące obrotów. No i załóżmy, że dojeżdżam do jakiegoś lekkiego zwolnienia, skrzyżowania do siedemdziesięciu, więc ja sobie odpuszczam już gaz, sprzęgło, czwórka, lekko odpuszczam sprzęgło i samochód mi powolutku zwalnia. Te obroty troszeczkę wzrosły, dzięki czemu jak teraz będę znowu do dziewięćdziesięciu przyspieszał, to już mam wyższe obroty, silnik ma większą moc, więc dynamicznie do tych dziewięćdziesięciu sobie przyspieszę. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Jeżeli nie, macie jakieś pytania, śmiało, komentarze są dla Was. Mogę zrobić jeszcze jeden, drugi, trzeci, czwarty film o tym, także koniecznie piszcie. Teraz sprzedam Wam mega prosty trik na to, jak płynnie hamować. Generalnie hamowanie, no moc hamowania zależy od tego, jak szybko musimy ten samochód zatrzymać. E, więc tutaj no po prostu musicie podczas jazdy sobie wyczuć, jak mocno ten pedał hamulca zatrzymać. Ale chodzi mi o ten ostatni etap hamowania, ponieważ bardzo często kursanci hamują tak, że sobie tam jedziemy, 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 dobra, hamują i następuje coś takiego na końcu. Jest mega prosty patent, jak zrobić, żeby coś takiego nie nastąpiło. W ostatniej fazie hamowania, czyli trzymacie hamulec, hamujemy, hamujemy, hamujemy i auto już się prawie ma zatrzymać, wtedy muszę lekko hamulec odpuścić i sobie go docisnąć z powrotem. Wtedy będziemy ekstra płynnie zatrzymani. Zobaczcie, o co chodzi. Jadę sobie, jadę. No i dobra, teraz hamuję, hamuję, hamuję i teraz lekko odpuszczam hamulec i dociskam go jeszcze delikatnie. Szczerze, to nawet nie wiem, czy widzieliście to na kamerze, bo było to naprawdę bardzo delikatne takie łyt, odpuszczenie i dociśnięcie jeszcze raz. E, na pewno to odczujecie pod Waszą stopą, natomiast to jest prosta sprawa, która spowoduje, że nie będziecie hamować byle jak, tylko zahamujecie sobie samochód naprawdę pyk i odpuszczam leciutko i dociskam jeszcze raz. Tak trzeba hamować.
Mam nadzieję, że pomocny film. Jeżeli czegokolwiek nie rozumiecie, to śmiało, komentarze są dla Was, piszcie. Ja bardzo chętnie Wam na jakieś pytania w komentarzu odpowiem, a jak będzie większy temat albo więcej osób będzie miało jakąś wątpliwość, to nagram jeszcze jeden, jeden kolejny film i tak dalej. I pamiętajcie o moim kursie online, bardzo fajnie się sprzedaje, jestem w ogóle e, bardzo Wam wdzięczny za taki pozytywny odbiór tego kursu i cieszę się, że tyle osób już go zakupiło i no, nie otrzymałem żadnej negatywnej informacji, za to sporo pozytywnych komentarzy i mam nadzieję, że odbija się to nie tylko na Waszej, nie wiem, przyjemności z nauki, ale też na tym, że egzaminy na prawo jazdy poszły Wam bez żadnego problemu. Link w opisie, kupujcie i zdawajcie za pierwszym. Hej!